Musicie zostawić łapkę w górę dla mnie, dla poświęcenia, bo jestem taka cała mokra. Trochę mi zimno, trochę mi ciepło, ale ja nie wiem.
O jest, Blanka, coś ty zrobiła?
trzy, dwa, jeden!
Miałeś nie wziąć.
Musisz się z tego cieszyć, że masz jajko na sobie. Ja się nie będę z tobą przytulał. Cześć, jestem VanDal i słuchajcie, dzisiaj jesteśmy z Blanią. Mam nadzieję, że się za nią stęskniliście.
Tak. Siemanko!
Ło, Blanka dzisiaj bardzo energicznie was przywitała. Słuchajcie, dzisiaj i słuchajcie, dzisiaj wpadliśmy z Blanią na pomysł, że zrobimy tysiąc złotych, jeśli będziesz robić to, co ci każę przez cały dzień. No i słuchajcie, stwierdziliśmy z Blanią, że skoro mamy tysiąc złotych, no to nagramy tysiąc złotych, jeśli będziesz robić to, co ci każę przez cały dzień. Więc mam nadzieję, że ten film wam się spodoba. E, tutaj macie piątkę ostatnich subskrybentów. E, tak, na pieniążkach. Je- jeśli chcecie się tam znaleźć, wystarczy zasubskrybować kanał.
I zadzwonić dzwoneczkiem.
Dokładnie tak. No i wtedy oczywiście się tam znajdziecie. Ogólnie, jeśli powiem do Blanki, Blania musi zrobić fikołka, musi to Blanka zrobić. Jeżeli chociaż dwa razy, dwa razy Blanka nie będzie chciała czegoś zrobić, no to przegrywa challenge, no i jest koniec odcinka, no i niestety tysiąc złotych przepadnie.
A dlaczego dwa razy?
A my teraz lecimy do odcinka. Dobra, Blaniu, słuchaj, skoro już jesteśmy na tym dworzu, zobacz, fajne tysiąc złotych.
Tak.
A, jeszcze nie jest twoje. Słuchaj, Blaniu, w tym momencie musisz zapromować swojego i mojego Instagrama.
To promuje Instagrama Mikołaja.
Tu jest mój, a tu jest Blanki.
Tak, a tu jest mój! Nowy!
Wow, nowy Instagram Blanki. Dobra, pierwszą rzecz udało ci się zaliczyć. Mogę ci podać rękę.
Daj stówkę.
Nie, to dopiero pod koniec dnia. Wiesz, bo mówiliśmy o tym fikołku, to może chcesz zrobić fikołka, co?
Tak!
No to leć. Szkoda, że nie mamy basenu, bo bym ci kazał w ubraniach wskoczyć.
O, Majka Boska, ale, ale to jest za głębokie, ja nie umiem tak dobrze pływać.
Umiesz, umiesz. Dobra, Blania, musisz zrobić fikołka, masz na to piętnaście sekund. piętnaście sekund, piętnaście, czternaście, trzynaście, dwanaście, dziesięć, dziewięć, osiem. Wow, mamy fikołka, a teraz z tyłu, teraz z tyłu.
Jak się robi z tym?
No nie, dobra, to ci daruję, jak nie umiesz.
A mogę zrobić taniec na rękach.
Dobra, rób stanie na rękach, rób stanie na rękach. trzy, cztery, wow! Wow, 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 wow! To było dobre! No nie wiem, wpadłem na taki głupi pomysł w sumie, że może chciałabyś mi przynieść, chciałabyś mi przynieść tego klapka, co? No mi przynieść. O, tego drugiego też możesz od razu. Masz na to pięć sekund, bo mnie pali w stopy. Szybko, gorąco, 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 gorąco. Pyk. Dobra, zaliczyłaś. No powiem ci, że do tego tysiaczka no już się trochę przybliżasz. Więc gitówka. Napiszcie w komentarzu Blanka, ale jesteś ładna i postaramy wam się przypiąć serduszko. Dobra, słuchajcie, my wróciliśmy do domu, minęło już jakieś pięć minut, odkąd o coś prosiłem Blankę. Ja sobie na razie tego tysiaka położę tutaj na oknie, żeby go po prostu nie zgubić. A i teraz lecimy poprosić Blankę, nie wiem, żeby mi posprzątała w pokoju czy cokolwiek. No trzeba ją wykorzystywać, skoro mamy cały dzień.
Co oglądasz?
Czokolada.
Hmm, Minecraft?
Cio.
Słuchaj, ogólnie mam taką sprawę, bo wiesz, mam tam niepościelone łóżko i w ogóle e, chciałabyś mi je pościelić, co nie?
Tak.
No to chodź, pościelisz mi łóżko, no.
Czekaj.
Jeszcze to nikomu nic nie zaszkodziło, co nie?
Mhm.
A pomagać bratu, bratu trzeba, co nie? Fajnie się pomaga bratu. Mm, jaki błyszczyk, jaka ty jesteś.
To jest pomadka z brokatem.
Uuu. Ach, będziesz komuś buziaki dawać?
Nie, po prostu mam suche usta.
Ej, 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 skoro użyłaś takiej tej, to może dasz buziaka tutaj Olafowi? Mhm.
Mm.
No daj buziaka Olafowi.
Mm.
No, no buziaka musisz dać Olafowi.
Jest brudne!
No to zrób tak mua, i mu daj tak ręką.
No.
O, Olaf już taki szczęśliwy. No to możesz mi w sumie, wiesz, pościelić to łóżko, wziąć tu coś porobić. No i widzimy się zaraz, jak Blanka posprząta. A ja, słuchajcie, w międzyczasie byłem w kuchni, bo coś mi weszło między ząb. I sobie wziąłem wykołaczkę i przypadkowo wysypałem wszystkie. Więc Blaniu, mam do ciebie kolejną prośbę. A mianowicie, czy chciałabyś posprzątać te wykałaczki, które niechcący wysypałem? No, zrobisz to dla mnie?
Tak, tylko najpierw muszę pościelić twoje łóżko.
Dobrze, o jaka dobra siostra dzisiaj dla mnie. No masakra, jak nigdy, jak nigdy, słuchajcie. Dobra, po, po, oj, nawet nie chcę pomocy, zobaczcie.
Daj. Nie!
No jak oceniacie to, jak Blanka pościeliła? O, tu jeszcze poduszeczkę. Jakoś, jakoś nazwaliśmy tą poduszkę kiedyś na odcinkach chyba.
Eee...
Ale nie pamiętam jak. Chyba Pan Kupa.
Kupsko.
Pan Kupa chyba. No dobra, chodź, posprzątamy te wykałaczki, Blanusiu. Ej, co ty tak biegniesz? Tak szybko chcesz sprzątać? Ta co w ogóle ma techniki wchodzenia na szafkę. No jak widzisz, Blaniu, tu... O, a tu tysiąc złotych, które dzisiaj możesz wygrać. No ale to pierw musisz wykałaczki posprzątać, no cóż. Ej, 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 ej. Proszę panią.
Eee, nie ma!
Proszę panią. Proszę panią. To jeszcze nie teraz. To dopiero za parę godzin będzie twoje. Całe tysiąc złotych. Zobaczcie, Blanka poukładała nam wykałaczki, nie było ich za wiele. A tutaj, zobaczcie, co tu się dzieje. Najlepszy Instagram. Czemu mi fokusa nie łapie? Wandalek przez dwa k. Tutaj macie dużo takich fajnych zdjęć, na przykład to najnowsze dodane. To tutaj z rodzinką i z kumplami. No dużo jest zdjęć, także wpadajcie, followujcie i wbijamy tam stoka. Słuchajcie, ja mam głupie pomysły. Ja wiem. Jajko na głowę? Oglądajcie do końca. Zrobimy to. Obiecuję wam. To będzie mega, <laughs> to będzie mega hardkorowe, serio. Dobra, wpadłem na kolejny pomysł. Mamy tu chusteczki, weźmiemy chusteczki i spytamy Blanki, czy chce ulepić z nich kulę yy, i oblać je wodą oczywiście, żeby tą kulę zrobić. Wtedy powiem, żeby rzuciła yy, tą kulą w mamę albo coś, żeby mama się na nią wkurzyła. Blaniu, słuchaj, ogólnie jest taka sprawa. Weź przycisz telewizor, proszę.
Proszę, przycisz telewizor. Okej, no mówię, tysiąc złotych w ogóle. Mam tu chusteczki, nie?
No czekaj.
Musisz je zmoczyć.
No.
Jak je zmoczysz, to ulepisz z nich kulę i musisz nią rzucić mamę, żeby się na ciebie wkurzyła.
Tak!
I ta jeszcze się cieszy, a pewnie będzie miała przypał. I teraz weź je wszystkie pod kran.
Ale nie wszystkie naraz.
Wszystkie naraz, żeby się powstała taka jedna wielka kula.
A, no.
Zobacz, ja ci pomogę, patrz, no. I zmocz i ulep z tego kulę. Dawaj, jeszcze, jeszcze zmocz, jeszcze, jeszcze.
Ale to się...
Zmocz, jeszcze, zmocz. Serio. Dobra, mamy to.
Cieplutko.
Zakręcam.
Jaka cieplutko! To jest takie...
Pokają.
Mega ciepło.
Cześć wszystkim. Dobra, to teraz chodź, musisz w nią rzucić mamę.
Mega ciepło. Okej.
Ale delikatnie, pamiętaj, delikatnie.
Okay. Oj, rzucę mocno.
Nie. Oczywiście Blanka żartuje. Blanka wie, że wszystkie filmy to są żarty i tak dalej. Normalnie by mamy nie rzuciła, prawda?
Nie.
No właśnie, bo to taki odcinek, że tysiąc złotych. Dla tysiąca złotych chyba się opłaca, co?
O. To tylko raz.
Tylko gdzie jest mama? Bo tu jej nie widać. Coś czuję, kochani, że Blanka będzie miała niezły przypał. No ale cóż, czego się nie robi dla tysiąca złotych. Chodź, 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 chodź. Chodź, widzę mamę. Widzisz? Chodź, chodź, chodź. Szybko pójdźcie, mama. Podejdź z bliska.
O Jezu, Blanka, coś ty zrobiła? Blanka, podnoś się.
<laughs>
Mądra jesteś, a ty co ją namawiasz?
Nie namawiam, tylko nagrywam odcinek.
Mm.
O, ale dostałem!
Masz ty.
Robimy odcinek, że ten tysiąc złotych, je, jeśli będziesz robić to, co ci każę przez cały dzień. Mogę poprosić?
No to nie rób, nie mów, żeby głupoty jakieś robiła na mamusi.
Dzięki.
Obi boku mały.
Oczywiście, mamo, wie, że są wszystko żarty, nie traktuj tego poważnie.
Nie.
<laughs> To z, to z miłości, oddałem ci za to, że mnie rzuciłaś w ucho.
Oj, oj, oj.
Oj, oj, oj. To może za tą kulkę zrobimy coś takiego, że ty jej oddasz i ty wymyślisz, co mam powie- co jej kazać zrobić, bo ona musi to zrobić, bo tak to nie wygra tych tysiąca złotych. Ja wpadłem na to, żeby może konewkę, żeby wziąć konewkę i żeby jej wylać na głowę. Co ty na to? A potem, no tak, a potem powiem, że ten z tym jajkiem, co nie?
Ale ciepłą wodą.
Powiem, żeby jajko, no, że jajko na głowę.
Z jajkiem?
No wiesz, to będzie takie oddanie za to, wiesz, za, no, za kulkę z papierem. Tylko czekać, aż obie się na mnie zemszczą.
To nie będzie hardcore za bardzo.
Będzie. Robimy to, kochani. Blanuś!
Tu w pokoju.
Czy...
O!
Chciałaś mnie wystraszyć, nie udało ci się. Słuchaj, czy chciałabyś iść ze mną? Chcesz, to nie?
Tak.
Chodź, chodź, no pójdziemy razem. Nie bój się, chodź. Idziemy.
Ten czas za to, że mnie rzuciłaś kulką.
O nie.
To jest ten czas.
Będzie zemsta od mamy za tą kulkę.
Ale słodka.
No nie wiem, czy słodka zemsta. Bardziej bym powiedział mokra zemsta.
O nie.
Dobra, Blaniu. I teraz pytanie. Czy chcesz stać tu, gdzie stoisz, albo się przesu- przesuń się troszkę tam? I czy chcesz teraz zamknąć oczy? No chcesz.
Tak.
Nie możesz ich otwierać, odwróć się tyłem.
Mm?
Dobrze, stój. I teraz, Blaniu, słuchaj. Ej, nie podglądaj!
Nie wygląda.
Podglądasz. Kurczaki, weźmiemy taką małą. Dobra, nie wziąłem jakoś dużo, ale trochę jest. Ej! Poszło sobie. No i przegrywa jedną szansę, bo nie robi tego, czego każe. Blanka! Chodź! Musisz tu przyjść. Gdzie jesteś? No chodź, musisz stanąć tam, gdzie wcześniej.
O nie, ja już wiem.
Musisz stanąć tam, gdzie wcześniej.
Ja już wiem, co ty mi chcesz zrobić.
Ale słuchaj, zmarnowałaś już jedną szansę.
Ale...
No bo nie stałaś tam, gdzie ci kazałem i sobie poszłaś. A nie, nie kazałem ci pójść. No czyli niestety, Blaniu.
Ale nie powiedziałam, że, że, że chcę tam zostać.
No ale ja powiedziałem, żebyś stała i się nie ruszała. Czyli zostało ci tylko jeszcze jedno powiedzenie, że nie chcesz czegoś robić. Hm. No to co, oblewamy wodą? Oblewamy. Liczę od dziesięciu, ok?
Mhm.
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, oj niechcący, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden!
Ale nie na głowie, proszę.
Ciepło miało się wziąć wodę.
O, Blanusiu. No bo to z kranu, no cóż, nie było innej. No ale Blanka, no to jest rewanż od mamy.
Szybko na słońce.
Ale nie, nie, nie.
Ale to miała być ciepła woda.
No ale nie było ciepłej. Weź, nie lej mnie, mamo, co ty, ja mam aparat, no weź.
Na słońce.
Leć na słońce i stój na słońcu, bo jeszcze jedna niespodzianka cię czeka.
Nie gniewa się na mamę, nie. Odwdzięczymy się Mikołajowi, nie?
Co?
Mm.
Nie, ja już się boję.
Zapłaci za to, prawda?
Nie, no mamo, nie bądź taka.
Pakuj się.
Co?
Pakuj się.
Mm, no może ja od razu ucieknę z tego domu. No dobra, słuchajcie, lecimy po jajko. Jak powiedziałem, tak zrobię. O jajko jest słabe światło. Trzeba dotrzymać tego, co powiedziałem. Bierzemy sobie dwa jaja i lecimy na Blanusie. Oh yeah.
Schowam, żeby nie widziała. Blaniu! Zejdź z trampoliny! Jestem ciekawy, jaka będzie reakcja Blanki na to, co teraz zrobimy. Jak tam wyschłaś trochę na słońcu? Troszkę? No dobra, no to chodź, teraz robimy akcję. Chcesz się opalać na piachu? Albo nie, bo będziesz cała brudna. To może chodź, usiądziemy sobie w cień tu na trawie, co nie?
Ale razem.
No razem, razem, siadaj, siadaj, siadaj. Spokojnie. Czekaj, nie wiem, jak tu położyć kamerę. Ale wiem, że czekaj. O, no nie, całe na kostkę poleciało. Musisz się z tego cieszyć, że masz jajko na sobie. A wiesz, czemu musisz się cieszyć z tego, że masz jajko na sobie?
Ale
Bo będziesz miała jeszcze drugie. O, o! <laughs> Co tam?
jakbym się oparła, to bym to zjadła z swojej głowy. Ale z ziemi to nie.
Jak ja myślałem, że ty się wkurzysz na mnie, w ogóle całe ręce mam brudne, a ty mówisz, żebyś to jeszcze zjadła?
Ale nie na kostce, na włosach.
Ej, mamo, ona powiedziała, żeby to zjadła jeszcze.
Na włosach.
To z włosów, jakby mogła. No i... <laughs> Nie no, takich rzeczy to nie robimy. Ale ja myślałem, że ona się wkurzy na mnie czy cokolwiek, a tu serio całkiem inna reakcja, no masakra, no. Myślałem, że się wkurzy, będę musiał uciekać, bo będzie chciała mnie bić, a tu nic, no serio, zdziwiony jestem. Blanka się bawi jajkiem i mówi slime! Blanusiu, bawisz się tam ciągle? No to się baw, baw, ja też się zaraz pobawię. Poczekaj, ja ci umyję, chodź. No, chodź.
Nie.
A wiesz, że jak teraz powiesz, że nie chcesz, to przegrywasz tysiąc złotych i to jajko pójdzie na marne.
O nie, o nie.
Jesteś gotowa na oblanie wodą?
Nie, ja już nie chcę.
Co ty zrobiłaś z tym, z tym jajkiem?
Dawaj, dawaj dalej. O, fajnie. <laughs> Umyj ręce.
Ojejku.
Umyj ręce mi.
No myję ci ręce. Ale też głowę całą.
Oblewaj dalej.
Ta, ona się jeszcze cieszy. Ja myślałem, że ona się wkurzy, mamo. A ona nic. W ogóle jesteś cała mokra, jakbyś z basenu wyszła, co? No ale co, Blaniu? Czego się nie robi dla tysiąca złotych, co nie?
Fajnie.
Jak ty już jesteś cała mokra.
Ale fajnie tak. Cieplutko. A.
Boże, ile wody. No jak tam? A ręce dalej.
Dawaj dalej, dalej.
No daj, to ci ręce chociaż umyję. Myj, no myj. No.
A.
Ej, z nią jest mama dzisiaj coś nie tak. Bo ani się nie denerwuje, ani nic. Masakra.
Dawaj dalej.
Musimy jeszcze to rzutko zmyć. Uwaga, mamo, to będzie największy rzut świata. Ło! Udało ci się.
O, może tak.
Nie, nie przy... Nie przy... Weź!
Weź! Ona mnie goni, ma całe mokre...
Bijmy się!
Nie! Ja się nie będę z tobą przytulał. Nie! Widzę cię. No ty jesteś nienormalna, Blania.
Przytulas! Ale ja też udział! Czyli jak ja mówię, żebyś to zrobił, to też to robisz.
Nie, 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 bo to ty walczysz o tysiąc złotych.
O tak! O tak!
Nie! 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 Nie!
Przytula.
Nie, Blania, bo przegrasz tysiąc złotych. Idź do mamy.
Mamo!
Zrobić to, co ci każę. Jestem cały... Nie wiem w czym. Uff. Udało się zmyć?
Mamo!
Gluty jakieś są.
Gluty? To może Blanka z nosa walnęła. O dobrze, przytul się do mamy! Ja muszę iść to jajko pozmywać. A one niech się tam ganiają. Powodzenia życzę mamie. Dawaj, Blania! Przytul mamę! No udało jej się, współczuję mamie trochę. Serio. No dobra, słuchajcie, Blani się udało, więc pozostało nam tylko wręczyć jej tysiąc złotych. Posłuchaj, Blaniu, wytrwałaś ten odcinek. Wytrwałaś, no i należy ci się twoja nagroda. tysiąc złotych. Może weź no przelicz od razu, czy jest tysiąc złotych.
Mój. E, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, czyli ile razem?
Tysiąc!
Cieszysz się z tego odcinka?
Nie.
Czemu?
No bo nie wygrałam tysiąc, no bo nie wygrałam sto tysięcy.
Ale tysiąc wygrałaś, to zawsze coś, ej. Także słuchajcie, my wam dziękujemy za oglądanie tego odcinka. Blanka dzisiaj zgarnęła tysiąc złotych, ja straciłem tysiąc złotych. O, już się tak nie ciesz. No i słuchajcie, będę musiał to jakoś odrobić, no ale cóż, raz się żyje. Raz na jakiś czas na film trzeba się poświęcić. Jeżeli taki film wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. My wam dziękujemy za oglądanie.
No musicie zostawić.
Spra- sprawdzajcie nasze Instagramy, były na początku odcinka. Ojejku, jak słońce wyszło. Dziękujemy wam jeszcze raz za oglądanie.
Halo, mogę coś powiedzieć?
Trzymajcie się. A no, mów, mów.
Musicie zostawić łapkę w górę dla mnie, dla poświęcenia, bo jestem taka cała mokra. Trochę mi zimno, trochę mi ciepło, ale ja nie wiem.
No dobra, my wam dziękujemy za oglądanie. Trzymajcie się. Piona!